W audycji Istota Rzeczy witam serdecznie Państwa Piotr Ejum. Państwa i moim gościem jest ojciec Stanisław Tasiemski, wiceprezes Katolickiej Agencji Informacyjnej i pobożny dominikanin, który zwykle spędza swoje wakacje, pełniąc posługę duszpasterską w, we Francji, we wspólnocie.
Ale tym razem niestety nie było mi to dane, no bo są przede wszystkim były Światowe Dni Młodzieży, więc y, trzeba było być tutaj na posterunku i y, także pilnować tego, co dzieje się w Lizbonie. Także tym razem y, Ojciec Święty kazał nam pracować także i latem.
Ojciec Święty też pracował również i podczas wakacji, a przynajmniej tych wakacji, które trwają, kończyły się w Polsce. No i właściwie od tego wydarzenia należałoby zacząć, ponieważ ono też ma swoje konsekwencje, a przynajmniej swój ciąg dalszy w pielgrzymce, można powiedzieć, albo w zakończeniu pielgrzymki Ojca Świętego do Mongolii. Ja mam na myśli oczywiście spotkanie online, wideokonferencję z młodzieżą rosyjską. Rosyjska młodzież nie była na Dniach Młodzieży chyba, prawda?
Muszę powiedzieć, mój punkt oglądania czy percepcji to było, były te wydarzenia. Siedziałem tutaj w Warszawie, żeby no, pracować nad tymi informacjami, które napływają z różnych agencji. Praca redakcyjna między innymi na tym polega, że trzeba też śledzić to, co świat mówi. Także być może niektórym młodym Rosjanom udało się, no ale nie było to możliwe dla większości z dwóch powodów, to znaczy właściwie jednego i tego samego, wojny, którą Rosja toczy na Ukrainie, czyli trudności z tym, żeby młodzi Rosjanie mogli opuścić swoją ojczyznę, powinni pójść w kamasze i przelewać swoją krew za Putina. Natomiast druga rzecz to jest, to są również sankcje, które świat nałożył po agresji rosyjskiej na Ukrainę.
Te sankcje są związane z tym, że po prostu uznaje się, że również i Rosjanie powinni w pewien sposób doznać jakiegoś cierpienia, ale również w ten sposób, że nie mogą do niektórych państw jeździć, nie daje się im.
Nie, no są na przykład kwestie bankowe, kwestie y, połączeń. Wiemy, że jedynym państwem Właściwie w sąsiedztwie, do którego mogą latać Rosjanie, jest Turcja, więc bardzo duże utrudnienia. Już nie mówiąc o tym, że Rosja sama z natury swojej jest krajem ogromnym i często ludzie zapominają o tym, że większość rosyjskich katolików mieszka na Syberii, nie w części europejskiej. I to jest także jedna z bardzo takich istotnych rzeczy.
Tak, to jest rzecz związana z historią Rosji, ponieważ katolikami byli Polacy i oni też znajdowali się na Syberii, również Niemcy i
No i według niektórych danych dwadzieścia procent mieszkańców Syberii ma polskie korzenie. Może teraz trochę mniej, bo jest więcej Chińczyków, no ale, ale taka jest rzeczywistość.
to są takie rzeczy, które się dokonały między innymi dzięki takiej postaci, którą papież chwalił w pewien sposób, między innymi dzięki carycy Katarzynie. Papież już tłumaczył, że tu nie chodziło mu o imperializm rosyjski, ale nie wiem, czy gdy odwoływał się do kwestii historycznych, czy to, że caryca Katarzyna zwalczała Kościół katolicki, między innymi dlatego wspierała Woltera, by też również taki czarny P R tworzył wobec katolickiej Polski. To mówi między innymi profesor Andrzej Nowak. Więc to taka postać, która jest chyba niezbyt dobra do naśladowania dla katolików, nawet gdy chodzi o kwestie związane z kulturą i historią.
No, niektórzy zauważali, że caryca Katarzyna była inspiracją dla różnych twórców filmów porno. I to chyba nie to Ojciec Święty miał na myśli. Natomiast papież Franciszek jest jezuitą i być może jemu utkwiło bardziej to, że dzięki carycy Katarzynie jezuici przetrwali, bo tylko na terenie Imperium Rosyjskiego, w tych granicach, pomimo z tego, że zostali skasowani przez papieża, przetrwali na terenach właśnie imperium. No ale tłumaczenie, które słyszeliśmy w samolocie w poniedziałek, no to były tłumaczenia, bo tak mnie uczono w szkole. No trochę to nie jest za bardzo przekonujące.
I ja tak troszkę złośliwie mówię, że pewnie szkoda, że biskupi polscy nie podarowali Ojcu Świętemu podręcznika Oskara Haleckiego, napisanego na Milenium Chrztu Polski. Wtedy może byłaby to okazja. Ten podręcznik właśnie prezentowali, prezentował błogosławiony prymas kardynał Stefan Wyszyński ojcom soborowym w związku z Milenium Chrztu Polski. I rzeczywiście on był wydrukowany, wydany w różnych językach. Także była to wtedy szansa, żeby świat się troszkę dowiedział. No ale ja muszę powiedzieć, pamiętajmy, że Południowa Ameryka, Argentyna w ogóle była takim polem różnych ideologii lewicowych. Taki wielki, a jednak użyjmy takiego słowa, zapoznany pisarz Florian Czarnyszewicz, który urodził się na terenach dzisiejszej wschodniej Białorusi, a który w latach dwudziestych, w dwudziestym czwartym roku wyemigrował do Argentyny, opisuje w Losach pasierbów, takiej swojej powieści, te sytuacje, napięcia, z jakimi musieli walczyć polscy emigranci w Argentynie, z jakimi uprzedzeniami, jak bardzo tam była popularna ideologia marksistowska. Więc trochę to też w tym sensie warto sięgnąć. Teraz zrobię reklamę, mam nadzieję, że nikt nas za to nie ukarze, już nie żyjącemu od bardzo wielu lat znakomitemu pisarzowi, żeby też troszkę zrozumieć ten podtekst kulturowy argentyński lat trzydziestych dzieciństwa, dlaczego te szkoły argentyńskie miały takie zupełnie pokręcone uczenie historii europejskiej.
Ale czy to nie jest tak, że na przykład nuncjusz, czy to gdy chodzi o nuncjusza w, na Ukrainie, czy nuncjusza w Polsce, nie powinien zwracać uwagi i przekazywać tego typu rzeczy, które są dość boleśnie przyjmowane przez osoby, które no, są dotknięte nieraz słowami. Może nie.
No, tutaj rzeczywiście pan redaktor ma rację, że bardzo boleśnie te rzeczy są odczuwane przez katolików na Ukrainie. W wywiadzie dla Katolickiej Agencji Informacyjnej trochę o tym mówi arcybiskup Światosław Szewczuk. No i nie ukrywa, że katolicy są atakowani z tego powodu, że rzekomo, bo tak jest przez niechętne katolikom media przedstawiany papież Franciszek jako właśnie ten sprzyjający imperializmowi rosyjskiemu, czy wizji tak zwanego ruskiego świata, bo tak też to jest odbierane przecież przez Ukraińców, czyli no ideologii prawosławnej, która też ma lansowanej przez Cerkiew Moskiewską, która ma usprawiedliwiać agresywny kurs Moskwy. Tutaj zauważmy, że władze Litwy posunęły się do takiego bezprecedensowego kroku, że wezwały nuncjusza apostolskiego, który akurat przebywa na wakacjach. No, przypomnijmy, że w Polsce czekamy na przyjazd nuncjusza, jeszcze nie przybył do naszej ojczyzny i pewnie władze polskie nie chcą zaczynać misji nowego nuncjusza od no, takich nieprzyjemnych uwag, chociaż być może będzie to okazja, żeby też zwrócić uwagę, że no, my w Polsce bardzo inaczej widzimy postać Piotra Wielkiego. Zdajemy sobie sprawę z tego, że Petersburg był budowany kosztem życia bardzo wielu niewinnych ofiar i, i że Katarzyna przecież usprawiedliwiała rozbiory Polski troską o dysunitów, czyli prawosławnych związanych z Moskwą. Miała takie obłudne, religijne uzasadnienie, będąc osobą absolutnie indyferentną i, i osobą wręcz no, nie mającą zbyt wiele wspólnego z jakąkolwiek wiarą. To wszystko pewnie trzeba jakoś jasno, jasno, wyraźnie powiedzieć.
I jeszcze zapytam o jedną rzecz, mianowicie papież jest osobą, która bezsprzecznie chciałaby, by panował pokój, by nie było zbrojeń. Jest też przeciwnikiem kary śmierci, co zresztą to jest już od Jana Pawła drugiego, to jest nauka Kościoła katolickiego. I w tej sytuacji, gdy mówi o Czyngis-chanie, który nie był chyba zbyt pokojowym.
No nie, to jest też oczywiście bardzo, znaczy pewnie też yy, wspomniałem o tej historii Polski, ale to jest też uderzenie przecież i w Rosję, i w Ukrainę, i w Węgry. My, Dominikanie, pamiętamy o męczennikach sandomierskich, ściętych w trzynastym wieku przez Tatarów zabitych. Pamiętamy o tym, że od nawały tatarskiej Wrocław ocalił błogosławiony Czesław. Więc to są wielkie postacie, ale jeszcze to tak jest, że kiedy rozmawiamy, to jeszcze mi się pewien wątek przypomina, mianowicie, mianowicie wątek dziewiętnastowieczny. Zdajemy sobie z tego sprawę, jak bardzo władze carskie uderzały w katolicyzm i tutaj Zygmunt Krasiński, wielki przecież polski nasz wieszcz, pisał w połowie dziewiętnastego wieku do szefa francuskiej dyplomacji o prześladowaniu Kościoła w Polsce, to znaczy na terenach wtedy Imperium Rosyjskiego. Bardzo dokładnie wyliczał, że po powstaniu listopadowym, przecież pisał w połowie dziewiętnastego wieku, samych klasztorów dominikańskich, ja to tak odczytałem jako dominikanin, zamknięto sześćdziesiąt dwa. Ale przede wszystkim było wielkie uderzenie w Unię. Przecież Rosja carska wytrzebiła Unię krwią, prześladowaniami na swoim terytorium. Unia zachowała się tylko na terenie Galicji, czyli tam, gdzie panowali Austriacy, a potem od tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku Polacy mieli też autonomię, mogli prowadzić administrację w języku polskim. To był ten nasz polski Piemont. Natomiast i tylko przecież tylko w Galicji zachowały się zakony, całe bogactwo, tradycja. Natomiast rzeczywiście ten, ten brak no, świadomości historycznej tego, jak wielu przecież także i duchownych cierpiało zsyłkę, jak brutalnie na przykład władze carskie miały jakiś taki specjalny obrzęd wycierania yy, namaszczenia kapłańskiego, jak pilnowano, żeby duchowni na Syberii nie mogli się modlić wspólnie, wspierać. To, to jest taki, taka karta, o której w ogóle no, często też nie mówiono, no bo w czasach komunistycznych to nie był temat chwytliwy. No, także i dzisiaj, kiedy mamy do czynienia z różnymi formami prześladowania Kościoła, czasami w różnych krajach, w różnych sytuacjach, to nie jest temat nazbyt chwytliwy. Niestety wielcy święci, ja tak akurat pod kątem Mongolii przypominam, że stosunkowo niedaleko Ulan Bator, stosunkowo na tych wielkich przestrzeniach, mieści się Irkuck, tam z kolei niedaleko był na przykład święty Rafał Kalinowski. Więc mamy tę świadomość, że Syberia jest przesiąknięta krwią męczenników za wiarę, także za wiarę, nie tylko męczenników sprawy narodowej.
Ojciec wspomniał o Ulan Bator, a więc możemy przejść już do tego, co miało miejsce właśnie już po zakończeniu wakacji, można byłoby tak powiedzieć, a mianowicie Mongolia to taki kraj mało znany Polakom, aczkolwiek muszę powiedzieć, że są tam misjonarze Matki Boskiej Pocieszenia. To są włoscy misjonarze założeni przez, przez Włocha i um, mówiąc, że są Wło, to włoscy misjonarze, to chodzi o kraje pochodzenia, ponieważ wielu z nich pochodzi z Afryki, również i z Azji i są w wielu, wielu krajach świata, między innymi też są w Polsce, w Kiełpinie i w Białymstoku. No a również znalazł się tam w Ulan Bator misjonarz Matki Boskiej Pocieszenia, który został mianowany kardynałem. I właśnie
Tak, kardynał Giorgio Marengo, młody Włoch, stosunkowo młody, jeden z najmłodszych kardynałów, chyba ciągle jeszcze przed trzydziestego września na pewno najmłodszy członek kolegium kardynalskiego. Natomiast myślę, że ta pielgrzymka była okazją, żeby jednak zresztą wczoraj w środę Ojciec Święty o tym mówił, to jest, to była pielgrzymka do serca Azji, do serca także i Mongolczyków, okazja małej wspólnoty. Bardzo piękne było określenie, które Ojciec Święty nadał Kościołowi, definicję Kościoła, domu miłosierdzia. Kościół ma być domem miłosierdzia. Ale była to też okazja i pewnie media najbardziej podkreśliły słowa skierowane do Chińczyków, kiedy Ojciec Święty nieoczekiwanie poprosił emerytowanego i aktualnego biskupa Hongkongu, aktualny jest jezuitą i trzydziestego września ma razem z arcybiskupem metropolitą łódzkim przyjąć godność kardynalską. Otóż zwrócił się do Chińczyków, apelując, żeby byli dobrymi chrześcijanami i dobrymi obywatelami, zapewniając, że Kościół, że władze państwowe nie muszą się niczego obawiać. Kościół nie ma żadnego programu politycznego, I pragnie po prostu tam być, być pośród ludzi, którzy szukają Boga. Bardzo piękna była homilia, która mówiła o pragnieniu Boga wpisanym w naturę człowieka, w jego serce. Więc pewnie to także słowa, które powinny rozbrzmieć, dotrzeć do serc różnych krajów. Byli też i Wietnamczycy. Stąd też w samolocie pojawiło się pytanie, czy Ojciec Święty poleci do Wietnamu. No, odpowiedź, którą dał, była taka, no, mówi, że coraz jemu trudniej pielgrzymować, ale może tam poleci Jan dwudziesty czwarty. Takie imię wybrał dla swojego następcy.
Wietnam to jest olbrzymia wspólnota katolicka, więc to nie będą już peryferia, ale myślę, że jeszcze będzie trzeba wrócić do tego, co działo się na terenie Mongolii. Niestety czas na to już teraz nie pozwala. Bardzo dziękuję ojcu za te informacje, które mieliśmy okazję usłyszeć. Wszystkiego dobrego życzę. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo, szczęść Boże.